No! No i znowu mnie to gówno dotknęło, no! Dwa razy, dwa razy dostałem! Dwa razy dostałem tego gównianego pająka! Dobra, Kaamiflorida? Dzisiaj musimy sobie pogadać o update'cie w XDefiant, który dodali, że dodali y, na snajperce flinch i dodali jumping penalty. Powiem tak, na początku zaczniemy gadać o penalty, bo to na serio jest najkrótsze, które można powiedzieć. Tak, dodali takie coś, że jak skaczesz trzy razy, to jeszcze nie, ale później jak skaczesz czwarty raz, no to ci celownik lata jak powalony, co nie? Że raz, dwa, trzy, czwarty i ci lata jak powalony. To jest zarąbiste, nie będę kłamał, ale to mi się podoba, nie, nie mam narzekam, że wiesz, że o, dodali taką coś, może jak ludzie tryhardowali takie rzeczy, robili bunny hopy, na pewno oni płaczą o tym, co nie? Ale no ja jakoś nie skaczę nigdy, co nie? Jakoś tak, nie wiem, w XDefiant w ogóle nigdy nie skaczę, jak gram snajperką, takie rzeczy. I to nawet dobrze, że to nerwią, co nie? Bo niektórzy mają taki movement, co nie? Ja rozumiem, że to jest gra specjalnie zrobiona po to, żeby, wiesz, no nie było skill based matchmakingu, takie rzeczy. Ale lecę, patrz, teraz ostatni tutaj. Pyk. No i znowu mi tak celownik poszedł do góry. I druga sytuacja to jest, że sniper flinch. Musimy o tym pogadać, bo to jest na serio. No nie mam problemu z tym, że to flincha dodali, bo flinch to powinien być w tej grze, co nie? Bardzo to potrzebne jest, bo jak ludzie siedzą, tylko kampią się tak o, no to powinien się ten celownik bardziej więcej celować, co nie? Ej, ruszać się. Ja bym nawet powiedział, żeby więcej by powinni dodać takie rzeczy. Że wiesz, że tak po, nie wiem, pięciu sekundach jak cały czas celujesz, no to powinieneś, wiesz, no dostawałeś jakąś karę, co nie? Że wiesz, że no za dużo celujesz już, co nie? Że już proszę, nie wiem, strzelić, ruszyć się, coś takiego. Ale widziałem, bo wczoraj sobie grałem, tak, bo chciałem sobie zobaczyć tę tam snajperką, bo nie grałem już troszeczkę w tą grę. I chciałem sobie zobaczyć te właśnie te, ten flinch, bo ludzie gadali, że może tak kurde kiedyś strzelają i im celownik idzie do góry, tak za jakimś tam killem. I obczaiłem, że ja też miałem takie problemy, że sobie normalnie lecę, lecę, lecę i później kiedyś mi z dupy tak o strzelam, strzelam i tak o leci mi, tak do góry. No to denerwowało mnie to. Ej, na początku tak zagrałem te dwa mecze, tak, no i mnie to denerwowało, ale później jak się tak troszeczkę więcej, więcej przyczaiłem, to nie jest aż tak źle, co nie? To jest... Oni by powinni jeszcze tak znerfić, żeby tak boty nie używali tę snajperkę, co nie? Ja tam, wiesz, nie gadam, że wiesz, że boty nie mogą używać snajperki, nie. Nie gadam o tym, że nie mogą, tylko o to chodzi, żeby bardziej byli nerfieni dla tych, że wiesz, że się kampią takie rzeczy, jak wiesz, jak ja powiemy i gram sobie normalnie, porównując do snajpera, co tylko siedzi tam o u góry i kampi się i nawala tylko, nie wiem, horse no to wtedy to mogą nerfić ich. Bo i tak i tak bardzo łatwo snajperkę scounterować, to jest najłatwiejsza rzecz, co nie? Jak masz normalną broń, to jest bardzo easy, tylko robisz prawo, lewo, jak chłop ci nie trafi, no to już masz easy killa na niego, bo to kurde, no to jest bardzo łatwo to uniknąć.
No i tak teraz! Tak jak teraz! Miałem przez chwilę przycelowany i poleciało do góry, no! Ale nie no, mi się wydaje, że nie będę tak narzekał, żeby to, wiesz, usunęli takie rzeczy. Ja będę musiał się tylko przyczaić, tak nie wiem, maksymalnie tydzień czasu i ja już mam to nauczone, no nie? Bardzo easy. Kurde, już mogę normalnie sobie grać, ja już normalnie też mogę teraz grać, ja nie mam problemu, tylko kiedyś, mm, jak to można powiedzieć, tak tracę killstreaki bardzo, że tak powiemy, le... No Jezu, chłop Spidermana używa. Że tak sobie lecę, nie wiem, mam cztery kile. Powiemy, że jeszcze mam jedną strzał, jeszcze jednego oponenta. I kiedyś mi tak, bam, leci do góry. Tak strzelę i w ogóle przez głowę przeleci. I to nie jest, że ja robię to, że wiesz, jakoś z dupy celuję do góry. Nie, ja nie mam, że jakiegoś, jakiegoś, że jest coś ze mną nie tak. Tylko jakoś tak automatycznie mi leci. Jestem zadowolony z tego, że wiesz, że flincha dodali takie rzeczy. Na serio powinno się troszeczkę więcej rzucać ten celownik, tak jak gadałem, że tak nie wiem, po pięciu sekundach powinien jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, że wiesz, tak jak, tak jak tutaj, robisz te jumpshoty, co nie? Za czwartym razem to tak powinien latać, co nie? Tak troszeczkę może mniej, co nie? Bo to jest troszeczkę tak, no przesadzone, ale troszeczkę mniej, żeby to było tak, że karają ludzi, co kampią się. No ja rozumiem, że wiesz, każdy nie jest pro playerem, każdy nie jest tutaj, wiesz, tryharderem, co każdy chce quickscopować. Ludzie lubią, mają różne playstyle, co nie? Różne mają, tak jak ja lubię quickscopować, niektórzy lubią bardziej, nie wiem, taktycznie grać snajperką, ale to, o tak jak tutaj, chłop tylko siedział wcelowany, to jest takie... Mhm. Z czego on nawala? Chłop strzelał, jest tak pięćdziesiąt, o chłop szybciej ode mnie strzelał? Nie, no serio, kiedyś ta gra na serio denerwuje, co nie? Jak tak powiemy, yy, wczoraj sobie grałem i gram na ludzi, co grali tylko tarczami. Tymi tarczami, takie rzeczy, tymi spiderami, czy jak to się nazywa, co skacze na ciebie i tylko yy, odwala ci. To nie będę tak cały czas gadał, ale denerwuje. Na serio, denerwuje. Yy, grasz sobie, grasz sobie i powiemy, dwóch oponentów, kurde, daje ci shielda. Co masz zrobić? No jesteś dead. Powiemy tak, jak ludzie gadają, że wiesz, counterować to, że wiesz, rzucasz te E M P, co nie? To nie zadziała, bo jak rzucisz, w tym czasie jak rzucisz, no to już cię nie będzie, to już kurde będziesz na respie z powrotem. Jakoś powinno to być na serio, tak jak gadałem na jakimś odcinku, że to powinno, nie wiem, oni powinni zadawać, nie wiem, te co stawiają tarczę, nie wiem, tak sto procent, co nie? Że tak jakby to było, nie wiem, normalnie. A ja to powinienem tak pięćdziesiąt mniej procent H P zadawać przez tą ścianę, żeby przynajmniej było można ich obić. Żeby mieli takiego stresa bardziej, a nie kurde, stoją sobie w tej takiej tarczy i stoją. Tak jak tutaj na jednym było, na Twitterze widziałem bardzo fajną opowieść, taki, tu był taki filmik, co chłop zrobił, że chłop na movement robił. Też nienawidzę takich ludzi i chłopy tak wiesz, ludzie gadają tak, że wiesz, że to powinno być znerfione, nie, ale powiem tak, z tym gościem się potwierdzę, co nie? This is way too broken for casual players. To potwierdzam. Dla casualów, nawet ja nie jestem aż takim casualem, nie będę gadał, że jestem największym casualem, ale i tak i tak ja nie mam ochoty z nimi grać, co nie? Ja rozumiem, że wiesz, że to jest, to jest, oto nazywa się no skills matchmaking, ale no to tak jak on gada, this getting tiring, Tire, English. Makes the game boring to play. Powiem, bardzo to potwierdzam, że wiesz, że jak grasz sobie normalnie i później spotykasz jakiegoś gościa, co odwala jakieś głupoty, to odechcewa się grać w to, na serio, odechcewa się w to grać i to jest bardzo dobrze powiedziane. Bo na serio, jak ja widzę takiego gościa, co tak na serio tryharduje i widzę, że nie mam szans z nim, tak jak powiemy, że jeszcze, nie wiem, robi movement, ale jest gówniany w momencie, że jeszcze mogę jakąś tam, tam, tam szansę mam, to jeszcze okej, zostaję w lobby. Ale jak widzę na gościa, co odwala jakieś, używa M P pięć czy M P siedem, nie pamiętam jak się, T S M G. Używa to, później jakieś prawo, lewo, tu, bam, skacze, wsiu, wsiu. I nie mam szans, no to wychodzę. Ju-, już się podaję, co nie? Już się podaję, tak jak z tymi tarczami. Jak ja widzę, że ludzie grają z takimi tarczami, już widzę, że mam ochotę rzucić padem, no to już wolę wyjść, co nie? Już wolę wyjść, niech sobie grają, to już jest za bardzo bot lobby dla mnie. Nie? Nie no, jak to mnie pająk złapie. Zabiłem to! Gdzie ta jest szmata? Co a mi rzuca pająka? Kurwa. Szmata głupia. Szmato. Jezu, jak ja takich graczy nienawidzę, na serio. Ja ostatnio zapomniałem na tym filmiku, co gadałem, że mnie zaczyna ten Xdefiant denerwować, to zapomniałem na serio o tym powiedzieć, że, że, że jest taki tu a, pajączek śmieszny. Szmato! Jezu, jak to ludzie są na serio botami, tak? Właśnie tak lubię w tą grę grać, co nie? Jak tak powiemy, jest tak defaultowo, że tak jak w Call of Duty, że tylko latasz sobie, strzelasz, bardzo lubię. Ale te kiedyś gadżety na serio denerwują. Grasz sobie, jakiś ci pająk atakuje, takie brother. Jakoś nie wiem, oni powinni tak zrobić na ten pająka, czy coś takiego, że powiemy, dobra, niech on będzie taki, wiesz, że, że się tobie rzuca takie rzeczy, że masz mniej takie ruchu, czy jak to powiedzieć, że tak robisz, ale przynajmniej powinieneś, nie wiem, robić takie punche, żeby to rozwalić, takie rzeczy, żeby to, nie wiem, żeby to zeszło z ciebie albo coś takiego, no bo inaczej to, no strzela się na serio. No! No i znowu mnie to gówno dotknęło, no! Dwa razy, dwa razy dostałem, dwa razy dostałem tego gównianego pająka. No i jak masz się nie denerwować? To są, niektórzy tacy boty są. Ja już kiedyś wolę na serio, żeby był skill bez matchmaking, na serio.